Czy jestem zbawiony? Wzywam imienia Jezusa i jestem zbawiony, jestem uratowany. Księga Joela, rozdział trzeci, wers piąty. Każdy jednak, kto wezwie imienia Pana, zostanie zbawiony, bo na górze Syjon i w Jerozolimie będzie wybawienie. Jak powiedział Pan, i ocaleją wezwani przez Pana. Panie, wzywam Twego imienia, wzywam imienia Jezusa i jestem zbawiony, jestem uratowany. Dziękuję Ci, Panie, za moje zbawienie. Dziękuję Ci, Panie, za moje uzdrowienie. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mnie uratowałeś. Jestem zbawiony, jestem uzdrowiony, jestem uratowany. Amen.